Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. I ogólnie to jest ostatni film na tym kanale, bo po prostu znudziłam się trochę gamingiem i chcę zrobić coś nowego, więc postanowiłam założyć sobie nowy kanał. Y, Kanał będzie się nazywał Sandy um, dwa i na końcu. Możliwe, że nie da się mnie wyszukać, ale jak wpiszecie sobie wyspa Sandy, to wam wyskoczy, bo to jest film yy, pod tytułem Wyspa, który nagrałam na tym kanale. Ym, No i mogłabym tyle powiedzieć, ale chcę jeszcze powiedzieć, że tam będę nagrywała Gacha Life, Gacha Club. W sensie seriale mini mówię i takie tam. E, Więc jak kogoś to interesuje, to może zasubskrybować i coś tam sobie pooglądać, bo jest w sumie jeden film na razie. A jak kogoś to nie interesuje, no to to trudno, <laughs> bo tutaj już raczej nie będę wstawiała żadnych gameplayów z M S P, chyba się to tak mówi, nie wiem, ale okej. No więc do zobaczenia kiedyś i papa. Pa.